Funduje niejako nagrodę dla osoby, która przyczyni się i pomoże nam w odnalezieniu dziecka, kwotę 50 tysięcy złotych za wskazanie miejsca pobytu, bądź też za wskazanie informacji, które doprowadzą nas do odnalezienia dziecka.
Dzisiaj dostałam setki telefonów z różnymi informacjami, z wizjami, z propozycjami współpracy od jasnowidzów, aby były różne propozycje i podpowiedzi, aby wziąć kropidło, święconą wodę, gromnicę i modlić, poprosić wodę, aby wyrzuciła ciało Kacperka. Różne, różne to były rozmowy, bardzo emocjonalne, podpowiedzi, wizje. Jedną z rozmów Wam zaprezentuję.
Został sprzedany. Po straceniu wszystkich,
A skąd takie informacje?
Po stwierdzeniu wszystkich dowodów, wszystkiego, co matka opowiadała, po prostu wiem, że mały został sprzedany. Jeśli chcecie go znaleźć, po prostu niech przyjedzie po mnie, niech mnie tam zawiezie. Ja mam tylko dwa żądania, musi mieć przy sobie morfinę, no to ja mogę jakoś dojechać do tego, tam na to miejsce, no. Wiem, że go znajdę.
Jak nie ma świecy gromnicy święconej w domu, to może iść do kościoła i poprosić, żeby ksiądz jej dał gromnicę święconą i wodę. I niech w spokoju idzie gdzieś nad rzekę, poświęci wodę, zapali świeczkę i poprosi wodę o wypuszczenie. Bo jest taka sytuacja, woda jest mocą.
Układzie jest policja kryminalna i on nie może nic tej policji sugerować. Ale ja tak myślę, że jeżeli byście państwo każdego działkowicza w domu sprawdzili, być może, że to dzieciątko jest gdzieś. Być może, że on gdzieś na alejkę wjechał, wie pani, starszy pan czy pani go wzięła. No, byłoby to cudowną rzeczą. Jestem czuła na dzieci i takie coś, no to człowiek po prostu współczuje rodzicom.
No ja wiem, jakie to jest, ja wiem, jakie to jest przykre dla tej pani, co ona przeżywa. To ja jej z całego serca współczuję.
Nie dawała mi ta informacja spokoju. Wczoraj właśnie usłyszałam na tej wizji lokalnej, że ta mama też mówi o tej koparce. To powiedział po prostu, że znalazł Rafał tą, że zobaczył tą koparkę w wodzie. Więc no ciężko powiedzieć po prostu, w którym momencie i co się dalej stało z tą koparką, też nie powiedział. Powiedział, że dziecka nie było, a że ta zabawka, dokładnie powiedział, że koparka po prostu znajdowała się w wodzie.
Mam tutaj kontakt sprawdzony od kilku lat w zakresie jasnowidzenia. Ja wiem, że możecie się tam uśmiechać i tak dalej, ale ja mówię, że po sprawdzonym kontakcie. I dostałem taką wiadomość, opis miejsca, gdzie to dziecko leży. Proszę panią, Poza terenem działki, niedaleko, ale poza terenem jest dół. Głęboki dół. Być może, że jest dół bez wody. Być może, że jest to studnia, ale głęboki dół bez wody. To dziecko jeszcze mogło niedawno żyć. Wycierpane, wyziębione i tak dalej.
Takie są to rozmowy jeszcze na nieszczęściu rodziny Kacperka. Niektórzy by chcieli zarobić.
I ja jednego dnia po obiedzie u mnie miałem 15 kur. I w tej chwili lisy mają lęgowe dzieci, ponieważ lis w czasie lęgowym karmi dzieci i to ostro karmią matka i ojciec. I żadna kaczka nie utrzyma się na wodzie, tam gdzie lisy buszują, ani żadny łabędź, ani żadne zwierzę na wodzie się nie utrzyma. I teraz tak, dziecko wpadło do wody. To lisy potrafią do 25 kg zwierzę przeciągnąć na jakąś odległość do swego tam nory.
Też przy każdej sprawie, no nie wiem, każdy żyje, każdy o tym myśli, każdy ma sny, każdy ma jakieś wizje. Z jednej strony jest to miłe i pomocne, że każdy współczuje, ale czasami takie osądy, tak? Czy matka tutaj obserwują gesty, że ona nie płacze, że się nie przejmuje. Ja z tą kobietą kilkanaście godzin przebywałam i wiem, jak ona reaguje, wiem, jak kobiety, które tracą dzieci, które po 3 latach, jak się zachowują, jak one cierpią, jak one z tym żyją, jak one funkcjonują. Często właśnie takie ocenianie na Instagramie, na Facebooku, w wiadomościach, oglądanie przez 2-3 minuty, nikt nie wie, co ta kobieta czuje. Ona ma pozostałe dzieci, ma rodzinę, ona musi walczyć, ona chce wystąpić i poprosić o apel, a takie ocenianie, albo nie płacze, to co ona powinna sobie włosy wyrywać? Tak, no nie wiem, tracić przytomność, na pewno nieraz straciła i tak było zaraz po zaginięciu i nikt nie wie, co te kobiety przeżywają, a potem jeszcze są hejtowane i cała rodzina, bo nie można skazywać, że był złym ojcem, że sprzedał za działkę narkotyków, że matka sprzedała to dziecko, nie wiem, na organy, na inne rzeczy, bo są różne pomysły. No nie można, ja bym prosiła, aby tak nie oceniać. Cały czas, no nie kończymy, telefony cały czas będą dzwonić, podejrzewam, że do rana cały czas nasze biuro odbiera te telefony, zbiera informacje, jestem w stałym kontakcie z mamą, z całą rodziną Kacperka, no i co? Też mam jakąś nadzieję, mamy swoją wizję biura, jaka jest prawda. Nie będę tutaj jeszcze przed jakby zdradzać i mówić, no bo mówię, nadzieja umiera ostatnia i nie chcę tej nadziei mamie i całej rodzinie odbierać.
I też bym oddała wszystko, aby był szczęśliwy finał, ale co, życie jest życiem, fakty są faktami i no niestety trzeba zderzyć się z tą okrutną rzeczywistością.